Wiele osób boi się, że z dnia na dzień mogą stracić pracę albo że zabraknie im pieniędzy na podstawowe potrzeby. To naturalne, bo żyjemy w niepewnych czasach, ale jest różnica pomiędzy strachem a decyzją, by wziąć swoje sprawy w swoje własne ręce. Nazywam się Dorota Kula i jestem kobietą w wieku eleganckim, która w bardzo prosty sposób, przystępny dla każdego, pokazuje na własnym również przykładzie, jak można zmieniać swoje życie na lepsze, po to, aby ono było każdego dnia coraz lepsze i jeszcze bardziej szczęśliwe. I witam Cię serdecznie na moim live'ie pod tytułem Trzy słowa o tym, co zrobić, żeby nie bać się o własne jutro. I to, co będziemy tutaj mówić, być może przyda się też innym osobom. Więc jeśli tak uważasz, to możesz się jak najbardziej podzielić i udostępnić. Możesz również komentować, zadawać pytania. Jeśli nie zobaczę tutaj tych komentarzy, to na pewno po live'ie odpowiem, ale możesz też odpowiadać na moje pytania. <laughs> Więc zapraszam Cię do interakcji i do tego, żeby się później podzielić, co z tego live'a dla siebie zabierasz. I pamiętaj o tym, że każdy z nas miewa właśnie takie chwile, kiedy w nocy przewraca się z boku na bok, bo w głowie pojawia się pytanie na przykład takie, co jeśli jutro się coś zawali? Albo na przykład pieniądze, a może praca, może zdrowie, a może relacje się rozsypią. I ten lęk o przyszłość potrafi nas tak paraliżować, że nie potrafimy spać. Albo żyjemy w ciągłym, permanentnym stresie. I pamiętaj, że to jest lęk, który dotyka naprawdę wielu ludzi, więc nie jesteś z tym sam. Bo świat zmienia się szybciej, niż jesteśmy w stanie to ogarnąć, a poczucie stabilności, które mieli nasi rodzice, dziadkowie, dzisiaj praktycznie nie istnieje. Za to są trzy słowa, które mogą odmienić to, jak patrzysz właśnie na swoje jutro. Takie trzy słowa, które dają ci spokój, poczucie wolności, a także tego, że możesz coś z tym zrobić, możesz coś zadziałać, żeby ten strach nie rządził twoim życiem. I właśnie dziś opowiem ci, jak te trzy słowa mogą zmienić to, jak mogą zmienić twoje patrzenie na twoje własne jutro, czyli na przyszłość. I właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. I wybrałam pierwsze słowo w tym temacie, bo tak mi przyszło akurat do głowy. <laughs> Wybrałam pierwsze słowo i tym pierwszym słowem jest samodzielność.
Pamiętaj o tym, że poczucie spokoju finansowego nie bierze się z marzeń, ale z działań. Bo systematycznie budując dodatkowe źródła dochodu, tworzysz sobie taką poduszkę bezpieczeństwa. Coś, czego etat nigdy ci nie zagwarantuje. Bo etat to zależność, a własny biznes to stabilność, taka budowana krok po kroku. Własny biznes daje ci większą samodzielność. Jednak w ogóle nie chodzi o to, żeby być takim, wiesz, samotnym wilkiem, który sam wszystko robi i tak dalej. I że masz iść przez życie sam. Witam cię, Sabinko, witam. Sam lub sama, bez żadnego wsparcia, bo samodzielność to tak naprawdę oznacza, że masz odwagę wziąć swoje życie w swoje ręce. Że nie budujesz swojego jutra na przykład tylko i wyłącznie na jednym filarze, którym jest na przykład etat, bo wiesz, że wystarczy, żeby jedno wypowiedzenie czy jedno pismo, które wręczy ci pracodawca, sprawiło, że cała konstrukcja z dnia na dzień się zawali. A samodzielność to świadomość, że zawsze możesz mieć alternatywę, że masz prawo stworzyć sobie na przykład dodatkowe źródło dochodu i że masz prawo nauczyć się czegoś nowego i dzięki temu uniezależnić się na przykład od kaprysów innych ludzi. Bo samodzielność oznacza, że potrafisz wziąć swoje życie w swoje ręce i zdecydować o kierunku, w którym to ty sam podążasz czy sama podążasz. I oczywiście pewnie zgodzisz się ze mną, że etat sprawia czy daje nam takie poczucie bezpieczeństwa, ale to jest iluzoryczne poczucie bezpieczeństwa. To tak naprawdę jest iluzja i nie jest żadną gwarancją bezpieczeństwa. Natomiast biznes, chociażby biznes online, co prawda nie jest bajką, bo sam się nie dzieje, tak? Ale daje nam coś, czego etat nigdy nam nie da. A mianowicie możliwość, że to ty decydujesz o tym, ile zarabiasz i na jakich zasadach pracujesz. I oczywiście to wymaga działania, nauki, determinacji, ale wiesz, jaka jest różnica? Na etacie to ktoś inny decyduje, ile ty jesteś wart, albo ile wart jest twój czas. A gdy budujesz coś swojego, sam, sama, to sama tworzysz zasady gry i to właśnie jest ta prawdziwa samodzielność. Dlatego uważam, że to jest właściwe słowo w tym temacie. I teraz zadanie dla ciebie. Zapisz Na przykład, ile miesięcy możesz przeżyć, czy mogłabyś przeżyć bez dochodu z pracy etatowej? Ile miesięcy jesteś w stanie przeżyć, gdyby nagle z dnia na dzień ktoś zabrał ci tą pracę albo po prostu cię z niej zwolnił? I to ci pokaże tak naprawdę, jak wygląda twoje poczucie bezpieczeństwa. <laughs> I jeszcze takie jakby drugie zadanie w tym temacie, to odpowiedz sobie na takie pytania, ale sam nie musisz tu na czacie, chyba że chcesz się podzielić. Na przykład, co w moim życiu zależy dzisiaj ode mnie? Ale tak naprawdę. A co zależy od innych osób? I co mogę zrobić, żeby odzyskać większą część wpływu? No i teraz drugie słowo, które w tym temacie mi się kojarzy. Dobry wieczór, Ulu, dobry wieczór. To odpowiedzialność. Właśnie. To jest fajne słowo, uważam. Bardzo dobre słowo w tym temacie. I oczywiście dla wielu ludzi ono się bardzo ciężko kojarzy. Cześć Wiolu, dobry wieczór. Ale odpowiedzialność daje nam wolność, bo gdy bierzesz odpowiedzialność za swoje decyzje, to przestajesz być tak naprawdę ofiarą okoliczności. I to jest taki moment, w którym mówisz dość obwiniania innych, czyli inaczej mówiąc, to nie rząd za to odpowiada, nie mój szef, nie mój partner, nie los, który mi z nieba spadł, nie to decyduje o moim jutrze, tylko ja. Ja o tym decyduję. To jest taki moment, kiedy ty przestajesz obwiniać innych, na przykład rząd, szefa, partnera i okoliczności i bierzesz swoje życie we własne ręce, mówiąc sobie otwarcie i wprost, przecież to ja decyduję, to ja robię, to ja ponoszę konsekwencje. No i stajesz się wtedy takim twórcą i kierownikiem własnego życia. Czyli, krótko mówiąc, możesz uzyskać właśnie poprzez chociażby drugą nogę finansową, na przykład taki biznes online, bo to jest szczególnie ważne, tak? Dlaczego? Dlatego, że tam nie ma szefa. Nie ma szefa nad głową, który powie, co masz robić i co masz dalej, czy jak masz działać, o tak, tylko to właśnie ty jesteś sterem i okrętem tutaj. A budowanie takiego biznesu oczywiście nie jest proste, ale tu też i nie jest jakimś szybkim działaniem, ale to też nie chodzi tutaj o łatwość i o szybkie pieniądze, tylko chodzi o taką decyzję. Decyzję, że ja biorę odpowiedzialność za swoje życie i przyszłość. I to oczywiście wymaga pewnej odwagi, tak? Bo nie każdy ma odwagę stanąć w tej prawdzie. Ale też daje to ogromną satysfakcję, bo przestajesz być tylko takim trybikiem w czyimś systemie, czy w jakiejś machinie zwanej na przykład, nie wiem, czyimś biznesem, czy no nie wiem, jakąś fabryką, a stajesz się twórcą swojego życia. I to jest właśnie paradoksalne, że gdy zaczynasz brać odpowiedzialność, to wcale nie czujesz większego ciężaru, wręcz przeciwnie, zaczynasz czuć wolność. Dlaczego? Dlatego, że dopóki oddajesz odpowiedzialność za swoje życie komuś, to też oddajesz mu kontrolę nad tym swoim życiem. Czyli inaczej mówiąc, zrzucasz winę na świat i w efekcie stoisz w miejscu. Tak? Czyli gdy ja na przykład, taki przykład, powiem sobie, a właściwie to się już nie opłaca nic rozwijać w życiu, żadnego biznesu robić, bo nie wiadomo, może będzie wojna, więc jeśli mnie to zatrzyma, no to nie pójdę dalej, tak? I to jest moja decyzja, czy ja, a bo tam gadają w telewizji, w mediach, tyle się o tym pisze, czy na przykład pandemia jak była, prawda? To jeżeli ja sobie powiem, no to właściwie już się nie opłaca nic robić i właściwie to no, nic na to nie poradzę, bo to nie ode mnie zależy, no to faktycznie nic nie zrobię, zatrzymam się, będę stała w miejscu. Ale gdy powiem sobie, nie, stop, to jest moje życie, moje decyzje, moje konsekwencje, to nagle okazuje się, że odzyskuję taką moc sprawczą, czyli tak naprawdę niezależnie od okoliczności, na które i tak nie mam wpływu, mogę jednak coś z tym moim życiem zrobić, mogę go popchnąć w jakimś kierunku. I oczywiście to nie zawsze jest łatwe, bo ta odpowiedzialność Oznacza też, że nie ma na kogo zrzucić winy, <laughs> jak coś zawalę, tak? Ale dzięki temu staję się kimś, kto nie reaguje na okoliczności, tylko działa pomimo tych okoliczności. A więc biorę odpowiedzialność za swoje czyny, za to, co ja robię. I teraz takie zadanie dla ciebie. Pomyśl, w jakiej jednej sferze życia swojego chcesz wziąć większą odpowiedzialność. To zastanów się właśnie, czy to mają być finanse, czy zdrowie, może czas, albo może popracuj trochę nad relacjami z innymi ludźmi i podziel się tym właśnie na czacie, jeśli już masz na to pomysł, albo później w komentarzu. A także zastanów się, jak możesz właśnie w tym obszarze, w tym zakresie przejąć tą większą kontrolę nad swoim życiem. No i trzecie słowo w tym temacie, jakie mi się nasunęło, to wzrost. Bo samodzielność i odpowiedzialność to fundamenty, ale dopiero tak naprawdę wzrost sprawia, że twoje życie zaczyna się zmieniać. Wzrost to jest po prostu inwestycja w siebie, czyli w swój rozwój po prostu, tak? W naukę, w nowe źródła dochodu na przykład, albo w ludzi, którzy, nie wiem, mnie otaczają, tak? Bo inwestycja to nie musi być pieniężna, to może być czasowa, może być emocjonalna, prawda? Inaczej mówiąc, wzrost to decyzja, że nie pozostajesz w miejscu. Ula napisała, że finanse. Super, Ula. Ja też nad tym pracuję, więc tu też wzięłam tą odpowiedzialność i będziemy razem próbować to podnieść na wyższy poziom. Nawet nie będziemy próbować, tylko po prostu podniesiemy. Ale wracając do tematu, właśnie skoro coś ci nie służy na przykład, jest coś, czego nie lubisz, może coś ci nie pasuje, to masz moc sprawczą, żeby to zmienić i masz prawo to zmienić. Masz prawo pójść wyżej pomimo okoliczności, tak? Czyli pomimo tego, co dookoła się dzieje, czy to będzie pandemia, czy jakaś inna jeszcze nie wiadomo, nieprzewidziana okoliczność, to ty masz prawo iść dalej. Masz prawo się rozwijać, inwestować na przykład w swoją naukę, czy w nowe umiejętności, czy na przykład otwierać się na nowe rzeczy, których wcześniej może nie robiłaś, nie znałaś.
I to jest właśnie najpiękniejsze, że wzrost wcale nie musi być samotny. <laughs> Bo największe przyspieszenie mamy wtedy, gdy jesteśmy częścią jakiegoś zespołu, jakiejś grupy, gdy wokół siebie na przykład mamy ludzi, którzy idą w tym samym kierunku, mają te same cele i dążą do tego samego, czy mają podobne wartości chociażby, tak? Na przykład taka wspólnota jak rodzina, czy przyjaciele, czy nawet jakiś zespół, taki team biznesowy może sprawić, czy nawet sprawia, że ten wzrost w ogóle nie jest samotny, bo masz dookoła ludzi, którzy ciągną cię wyżej, kiedy ty spadasz, kiedy masz gorszy czas. Pamiętaj o tym, że samotnie możesz dojść daleko, ale w grupie jest po pierwsze szybciej, a po drugie pewniej, bo masz zaplecze. Bo zespół daje ci wsparcie, motywację i poczucie, że nie jesteś po prostu z tym sam. I właśnie dlatego tak wielką wartość ma taka forma działania, w której wzajemnie się wspieramy, inspirujemy i wzajemnie uczymy się od siebie. I dlatego właśnie wspólnoty ludzi budujących coś razem osiągają o wiele więcej niż pojedyncze jednostki. I chociażby na przykład w takim biznesie online'owym, takim network marketingu to się właśnie dzieje. Pozwól, że się napiję, bo zaczyna mi zasychać w gardle. To się właśnie dzieje przeważnie w takich biznesach networkowych, tak? Samotny człowiek, czyli jak ktoś sam biznes rozkręca, oczywiście osiąga sukcesy i może się rozwijać, ale jest to na pewno o wiele bardziej trudne niż wtedy, kiedy pracujesz właśnie w zespole. Bo kiedy masz gorszy dzień, to ktoś inny z zespołu pociągnie cię do góry, a kiedy ty masz siłę, to możesz pomóc innym. I pamiętaj o tym, że samotny wilk, czyli ten człowiek, który sam tworzy biznes, rośnie o wiele wolniej niż taka wspólnota zespołowa. Bo inaczej mówiąc, jest taka grupa, taki zespół, to środowisko, które nas niesie, uczy i wzmacnia i dzięki temu, że my nawzajem sobie pomagamy i nawzajem się od siebie uczymy, to rośniemy szybciej i stabilniej. A pieniądze?
Pieniądze przychodzą jako efekt uboczny tego procesu. A więc jeśli my sobie nawzajem pomagamy, to to po prostu prędzej czy później przyniesie oczekiwany efekt, nawet w postaci pieniędzy. I teraz zadanie dla Ciebie. Zastanów się, kto dziś jest Twoim wsparciem, a jeżeli Ci go brakuje, może chciałbyś lub chciałabyś dołączyć do miejsca, gdzie ludzie wzajemnie się właśnie wspierają, podnoszą i inspirują. No i teraz podsumujmy nasze spotkanie dzisiaj. Czyli te trzy słowa na dziś to tak: samodzielność, odpowiedzialność i wzrost. I pamiętaj, że to są klucze, które otwierają drzwi do bezpieczeństwa i do życia, w którym czujesz, że masz na niego wpływ. I pamiętaj o tym, że taki biznes online oczywiście nie jest bajką, bo wymaga pracy, odwagi i konsekwencji, ale daje coś po prostu, czego etat ci nigdy nie da. Ja widzę, że wy chyba piszecie jakieś komentarze, tylko one mi się nie wyświetlają, ale ja później odpiszę wam. No właśnie, i czego nie da ci etat? Na pewno ci nie da samodzielności, odpowiedzialności i takiego prawdziwego wzrostu. Ale gdy jeszcze do tego wszystkiego dodasz właśnie wspólne działanie w grupie, to nagle okazuje się, że nie musisz iść przez całe życie samotnie i samemu zmagać się z różnymi przeciwnościami, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto poda ci rękę i pomoże ci po prostu pójść dalej. I jeśli czujesz, że to jest moment, żeby coś zmienić i nie chcesz tego robić na własną rękę samotnie, to odezwij się do mnie, a ja pokażę ci, jak działa taka społeczność właśnie, w której razem wzrastamy i razem się rozwijamy każdego dnia. I oczywiście nie musisz iść przez życie samotnie, nie musisz bać się o jutro, bo jutro należy do tych, którzy dzisiaj wybierają samodzielność, biorą odpowiedzialność i idą w stronę wzrostu. A jeśli czujesz, że potrzebujesz wspólnoty, w której się to wszystko tak dzieje łatwiej, tak, i wszystko lepiej działa, to właśnie jesteś we właściwym miejscu, bo razem możemy więcej i razem możemy przestać się bać o własne jutro. I właśnie o to chodzi, żeby przestać się tego jutra bać, bo jutro należy do tych, którzy dzisiaj wybierają samodzielność, którzy właśnie biorą odpowiedzialność za własne życie i którzy decydują się, żeby wzrastać nie w samotności, ale we wspólnocie i pomimo tego, co dzieje się dookoła.
No i dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie i za Twoje komentarze, udostępnienia i za polubienia, za wszelkie wyrazy sympatii, a za tydzień w poniedziałek 6 października o godzinie 19:03 zapraszam Cię na spotkanie, gdzie tym razem dotkniemy takiego kolejnego elementu, czyli będą to trzy słowa o dobrej komunikacji. Porozmawiamy o czymś, co dotyczy każdego z nas, niezależnie od tego, czym się zajmujesz i gdzie jesteś obecnie w życiu. Bo przecież nie ma nic ważniejszego w relacjach i w biznesie, a nawet w takim codziennym życiu, niż odpowiednia i dobra komunikacja. I jeśli chcesz, żebym w trzech słowa odniosła się do Twojego problemu lub tematu, to napisz do mnie na Messenger lub w komentarzach. A dzisiaj życzę Tobie i sobie, aby ten czas był pełen odpowiedzialnych, takich samodzielnych działań, a może nie samodzielnych, ale w grupie jednocześnie, tak? Czyli żebyś przez cały ten czas otaczał się ludźmi, którzy Cię wspierają w Twoich dążeniach do celu. I dziękuję Ci za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Trzech Słów za tydzień. Pa!